Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego siódmego kwietnia, jest godzina jedenasta czterdzieści pięć. W związku z tym zapraszam do omówienia sytuacji na cztery, głównych czterech najciekawszych parach, jakie dla Państwa dzisiaj wybrałem. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. To, co warte jest wzmianki, to to, że nocna decyzja ze strony agencji ratingowej S and P polegająca na obniżeniu ratingu Hiszpanii aż o dwa poziomy, to tak, tak naprawdę stała się pretekstem do porannej zniżki wspólnej waluty. Tu widzimy podejście pod tą linię trendu wzrostowego, ale ten, ten sentyment jednak widzimy, że odwrócił się całkowicie w drugą stronę. Również ten podobny scenariusz można, można zauważyć na rynku długów. Tutaj rynek długu wskazuje, że poranne, poranne jakby otwarcie bardzo wysoko, rynek Hiszpanii powyżej sześciu procent został szyb-, został szybko zniwelowany. W tej chwili zeszliśmy, zeszliśmy do poziomu pięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy. Podobna już również sytuacja na rynku długu włoskiego. Dzisiaj mieliśmy aukcję, e, obligacji włoskich. Obligacje tak naprawdę praktycznie prawie całe się sprzedały, tylko że problem jest z rentownościami. Rentowności są najwyższe od stycznia, czyli te widać, że te problemy w strefie euro, e, cały czas, cały czas są na piedestale, a ta zwyżka, no, na w tej chwili jakby ma małe podstawy fundamentalne. Tym bardziej, że w tej chwili zatrzymaliśmy się na oporze jeden trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, siedem i pół i tak w tej chwili wydaje się, że ten, ten zakres będzie, będzie w tej chwili respektowany przez najbliższe godziny przez graczy giełda, na giełdę, na giełdach i na rynku. To oczywiście, jeżeli, jeżeli na to spojrzymy w szerszym, w szerszym obrazie, to widzimy, że maksymalny w tej chwili zakres wzrostu do euro-dolara to jest tak naprawdę poziom jeden trzydzieści dwa siedemdziesiąt pięć. Tutaj ten zakres, w tym zakresie napotykamy znaczny opór na poziomie tutaj tych dwóch szczytów oraz linii trendu spadkowego. Tak naprawdę, jeżeli miałoby dojść do dłuższej, dłuższej, głębszej korekty, to jest to, um, tak naprawdę idealny zakres do zainicjowania tego takiego ruchu. Dzisiejsza zwyżka na euro-dolarze znajduje również odzwierciedlenie na rynku euro-złotego, to jest euro, akurat euro-złoty w ujęciu H cztery. I to, to co rano, ten poranny scenariusz, który prognoz-, prognozowałem, czyli pozostanie w zakresie cztery osiemnaście, cztery dwadzieścia, jak widać, widać, że się w tej chwili nie sprawdza, czyli rynek ponownie próbuje testować tą linię trendu wzrostowego. Niemniej do momentu, y, wyraźnego naruszenia tej linii i tak naprawdę zejścia poniżej tych dołków na poziomie cztery szesnaście, no to złoty, złoty w tej chwili wygląda, jakby miał się osłabiać w przyszłości, także raczej, raczej, raczej w tej chwili byśmy prognozowali, że to jest taka chwilowa, chwilowa korekta i gdzieś ruch, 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 yy, wzdłuż tej linii wzrostowej.
Trzecia para, dolar do jena w ujęciu dziennym. Tutaj, tutaj, tutaj zaistniała ciekawa, ciekawa rzecz, mianowicie kupuj plotki, sprzedawaj fakty, taka ta, to bardzo znana, bardzo, bardzo popularna, bardzo popularna teza na rynku, również na rynku walutowym. Czyli do czego to zmierza? Do, do tego, że dzisiaj w trakcie nocnego posiedzenia w Banku Japonii został zwiększony program skupu aktywów o kolejne dziesięć bilionów jenów. Tylko że tak naprawdę no nie jest to zaskoczenie. Ci z Państwa, którzy czytają moje komentarze na serwisie BossaFX, doskonale wiedzą, że takie plotki tak naprawdę na rynku były obecne już od poprzedniego, poprzedniego posiedzenia, kiedy to yy, powszechnie również spodziewano się, że coś takiego będzie miało miejsce. No, w momencie, gdy decydenci z boja jakby nie wprowadzili, nie zainicjowali takiego ruchu, to jasne, jasne stało się, że takie coś może być, takie coś może się odbyć na kolejnym posiedzeniu. I teraz jest bardzo, rynek jednak bardzo ciekawy, ponieważ fundamentalnie wspierają tutaj się dwie, dwa czynniki, czyli ten kryzys w strefie euro popycha, popycha inwestorów do transferu pieniężnych w kierunku jena, no a Bank Japonii próbuje temu przeciwdziałać tym luzowaniem. Widzimy, że ten ruch w tej chwili, który, który widzimy w dół, tak naprawdę przebił, przebił, przebił ten wsparcie na poziomie osiemdziesiąt osiemdziesiąt trzy. Być może przetestujemy jeszcze zakres osiemdziesiąt dwadzieścia trzy. Niemniej yy, wydaje mi się, iż tak naprawdę jakiekolwiek zejście poniżej osiem, poziomu, pełnego poziomu osiemdziesiąt yy, będzie traktowane zarówno przez Bank Japonii jako sygnał do, do, do wejścia na rynek oraz przez większość tak naprawdę dealerów japońskich, którzy będą potem prawdopodobnie otwierali pozycje długie, ponieważ mm, fundamentalnie trzeba pamiętać, że Bank Japonii ma bardzo nieograniczone, ma tak naprawdę nieograniczone środki wpływania na rynek, dlatego raczej stawianie i stawianie tezy, iż jen będzie się umacniał w kierunku poziomów siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt sześć, no jest w tej chwili bardzo ryzykowne. I czwarta para, czwarta para, która jest tak naprawdę pokłosiem wydarzeń na euro-dolarze, czyli dolar do franka w ujęciu dziennym. No cóż, wczoraj zakładałem, że zobaczymy pewną korektę z tego zakresu, z zakresu zero dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć, tak naprawdę zero dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt. No widzimy, że to była próba wyjścia, była tutaj próba wyjścia w górę. Ten, ten strefa popytu, popytu wyraźnie, wyraźnie zainicjowała ten ruch. No dzisiaj widzimy pogłębienie, jakby zanegowanie tego poprzedniego wczorajszego ruchu i pogłębienie tego, tej tendencji spadkowej, którą widzimy, to, to bardzo duże korpusy spadkowe. No niemniej ten poziom tutaj wydaje się dość, dość bezpieczny w danym momencie, czyli ta strefa popytu i ta mm, średnio tak naprawdę terminowa linia trendu wzrostowego. Bardziej trzeba pamiętać, że tutaj ten ruch jest przede wszystkim wynikiem ujemnej korelacji z rynkiem euro-dolara. To nie jest tak naprawdę ruch wskazujący, iż frank się umacnia. Frank, frank, frank jest, pozostaje w tym zakresie, gdzie jest, ponieważ S N B tak naprawdę dzisiaj, dzisiaj tą widzieliśmy wypowiedź decydenta z Szwajcarskiego Banku Centralnego, który zapowiedział, iż frank jest przewartościowany i, i frank musi się osłabiać, dlatego raczej podobnie jak w przypadku jena, raczej za-, powinniśmy zakładać gdzieś ruch w kierunku zero dziewięćdziesiąt dwa i to jest ten taki ten opór, który będzie sygnalizował takie górne ograniczenie tej konsolidacji z zakresu zero dziewięćdziesiąt dwa, zero dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt. Dziękuję za uwagę.